Zgody i kosy, część czternasta. Lubisz Tottenham? Daj strzałę, zobaczę, ilu was jest. Tottenham nie ma żadnej zgody ani żadnych dobrych układów z jakimkolwiek klubem z Anglii, a dobrą relację ma ze szkockim Aberdeen. Do nieprzyjaciół Tottenhamu zaliczamy Manchester United, Manchester City, Coventry City i Brighton. Do największych wrogów Tottenhamu zaliczamy Chelsea, West Ham, Millwall, Crystal Palace, ale największą kosę mają z Arsenalem. Po zakończeniu działań wojennych doszło do prawdziwej eskalacji konfliktu. Wszystko przez projekt reformy First Division, do której doszło w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Liga miała zostać powiększona z dwudziestu zespołów do dwudziestu dwóch. Zostało zorganizowane spotkanie, na którym doszło do głosowania, które wyłoniło dwie dodatkowe ekipy. Pod uwagę brano Chelsea, Tottenham, kolejno dziewiętnasty i dwudziesty zespół w tabeli First Division, czyli drużyny, które powinny spaść, a także Barnsley, Wolverhampton i Arsenal, kolejno trzeci, czwarty i piąty zespół Second Division, czyli ekipy, które nie wywalczyły awansu w ligę wyżej. Pierwszym szczęśliwcem okazał się Chelsea. Wszystko wskazywało na to, że w lidze również utrzyma się Tottenham. Jednakże niespodziewano zdecydowano, iż Arsenal zagra w First Division, a nie Tottenham, ani nawet nie drużyny, które były wyżej w tabeli Second Division od kanonierów. Ta sytuacja fatalnie wpłynęła na stosunki pomiędzy oboma klubami. Decyzja o wyborze Arsenalu to ogromna kontrowersja i błyskawicznie pojawiły się zarzuty, że prezes tego klubu, Sir Henry Norris, dopuścił się korupcji, aby władze ligi wybrały właśnie jego zespół. Choć tych zarzutów nigdy nie udowodniono, dla fanów Tottenhamu sprawa jest prosta. Kanonierzy zabrali miejsce w lidze, które należało się Tottenhamowi. A największą kosę Tottenham spoza swojego kraju ma z Ajaxem Amsterdam. Kochani, wbijcie serduszko i dajcie znać w komentarzu, co o tej całej sytuacji w lidze sądzicie. Czy też władze Arsenalu zagrały nieczysto, czy też Tottenham powinien wtedy zostać w lidze. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!